Ślimok lata. Cześć! W tym filmiku powiem wam coś na temat ślimaka. Takiego ślimaka możemy spotkać na bagnach lub na redwoodzie. Do oswojenia takiego ślimaka powinniśmy użyć lotek. Najlepiej będzie uspać go już po pierwszym strzale, bo będzie on właśnie się chował. Trudniej go będzie właśnie uspać. Na swojej diecie taki ślimak ma tylko wegańskie ciasta, więc nic innego oprócz tego nie będzie chciał jeść. Jedno ciasto nie gwarantuje samego oswojenia, więc jest to dosyć drogi ziomeczek, żeby go oswoić. Dobra, ale po co mam oswajać ślimaka? Gdy włączymy wędrowanie takiemu ślimakowi, będzie on wytwarzał właśnie śluz w swoim ekwipunku. Będzie się on zbierał do setki w ciągu godziny i potem przestanie zbierać. Opłacalne będzie włożenie do niego jakichś ciężkich rzeczy, typu na przykład kamienie, żeby zatrzymać go, żeby po prostu stał i tworzył wam śluz. Oprócz samego śluzu w swoim ekwipunku wytwarza też małe ilości polimeru, ale również zwiększa termin ważności tego polimeru, więc możecie go używać jako przenośną lodówkę na polimer. Do dobrego funkcjonowania z takim ślimakiem przydaje się właśnie gacha. Ślimaki co jakiś czas zostawiają po sobie po jednym śluzie i taka gacha, która stoi przy nich, z pewnością będzie to zbierać, więc w jakimś czasie naprawdę dużo będzie miała w swoim ekwipunku właśnie tego śluzu. Dzięki za obejrzenie tego krótkiego filmika o ślimaku. Do następnego, cześć!